O mile niedaleczko, malutkie jest miasteczko. O, powój, perz i mlecz, w miasteczku przy ryneczku jest domek w ogródeczku. O, niepodobna rzecz. Jacek Kowalski, opowieści mojego dziadka Stanisława Michałowskiego. Długo ciągnie się opowieść dotycząca tego niedoszłego utopienia się mojego dziadka w odnodze Warty pod Śremem. Ale to są różne aspekty jednego wydarzenia. Aspekty, które no właśnie są taką soczewką polityczną, narodową, historyczną, wydarzeń, które przetoczyły się przez miasteczko, a jednocześnie dotknęły bokiem swoim małego chłopca, który miał wtedy lat kilkanaście. Mamy już rewolucję. Rewolucja w Niemczech, cesarz uciekł, wszędzie powoływane są rady robotnicze i żołnierskie, przejmują one władzę. Zaczyna się zupełnie nowy porządek, zaczyna się nowy świat.
Pewnego razu, w tych dniach, jak istniała ta rada żołnierska, czyli Soldatenrat, cały oddział wojskowy maszerował przez miasto manifestacją taką, wiesz, taką, że oni maszerują jako teraz ta nowa rewolucja i przechodzili też obok ratusza. I tam niedaleko był również burmistrz, przyglądał im się. I jeden z tych żołnierzy wyszedł do tego burmistrza i go zbili na klaśniapko. Zdjęli mu marynarki i obili go. Tego burmistrza obili.
Dlaczego?
Czy z mojego powodu, to już trudno mi powiedzieć w tej chwili. Jest powstanie wielkopolskie i Śrem ma być zdobyty. Kórnik już był uwolniony, Poznań był już uwolniony, prawda? A Śrem miał być zdobyty, ale tam jeszcze znajdował się garnizon niemiecki, bo tam są koszary w Śremie.
Tak.
I oddziały polskich, tych żołnierzy, Polaków, tych powstańców, podeszły pod Śrem od strony Kórnika, a drugi oddział podszedł pod Śrem od tamtej strony, od strony przeciwnej. I miały wejść do Śremu i go zdobyć. A o tym się dowiedział dowódca garnizonu śremskiego, tak sobie nazwijmy, prawda? To się nazywa garnizon. Jakoś, nie wiem, czy teraz nie umiem tego powiedzieć, jakoś doszło do skontaktowania się. Przedstawiciel dowódcy i przedstawiciel wojsk polskich się spotkali. I omówili sposób, czy nie dałoby się tego załatwić w drodze jakiegoś porozumienia. No i w końcu porozumienie zapadło takie, że Niemcy muszą posłać się pociąg, który przyjedzie i zabierze ich, wszyscy wyjadą. Całe wojsko, ale zostawią broń tutaj. A Polacy wejdą. No i tak rzeczywiście do południa następnego dnia wszystko się skończyło. Został cały Śrem zajęty już przez władze, przez wojska polskie.
Dziadka nie było wtedy w Śremie?
Nie było mnie w Śremie, zaraz ci powiem.
Musimy teraz pominąć na chwilę niezwykle istotny moment wybuchu Powstania Wielkopolskiego. To jest ważny moment, on miał swoje konsekwencje w samym Kórniku, gdzie dziadek spędził Boże Narodzenie i właśnie początek powstania roku 1918. Natomiast to, co się wtedy wydarzyło, miało swoje reperkusje w przebiegu odzyskiwania Śremu przez powstańców w tymże grudniu roku 18.
Byłem na wakacjach, jak ci mówiłem już przedtem, w Kórniku. Przyjechałem w grudniu, krótko przed Bożym Narodzeniem, były wakacje. Przyjeżdżam tutaj do tego samego mieszkania, do tego samego domu, w którym teraz sobie opowiadamy. Zawsze przywiozłem coś rodzicom, albo czekoladkę, albo ojcu cygara przywiozłem, albo coś, prawda. Człowiek miał takie uczucie pewne do tych rodziców. Słyszę, że nastrój jest taki już, że tutaj śpiewają rotę, wiesz co jest rota, tak? Nie rzuci ziemi.
Tak, oczywiście.
Zjedliśmy kolację i poszliśmy spać. I ja zawsze byłem z pewnym współczuciem dla swoich rodziców, którzy dużo pracowali, prawda? Zawsze rolnik to ma ciężką pracę, to nie jest taka prosta rzecz. A jednak chodziłem do tej szkoły. Zawsze byłem, powiedzmy, nieobarczany takimi codziennymi obowiązkami, jakbym miał w domu je spełniać. Wiesz, jak zawsze rodzice wymagają coś od swoich dzieci.
No tak.
Położyłem się spać, a słyszę, że babcia, czyli twoja prababcia, czyli moja matka, nie idzie jeszcze spać, bo szyje coś na maszynie, a już jest późna noc. I to mnie rozłościło, że kobieta, która pracuje cały dzień, my już śpimy, a ona jeszcze pracuje. Więc poszedłem, wyszedłem, takie zaspane oczy miałem, ale patrzę, co robi. A tam szyje sztandar biało-czerwony i się przestraszyła, że ja to widzę. Tak mi zakryła myśl. Znaczy odgrywała wobec mnie konspirację. I się domyśliłem, a ponieważ ja już byłem w tajnej organizacji, byłem w skautingu, wiesz, to ja już się domyśliłem, o co tutaj może chodzić, prawda? I udałem, że nic nie wiem, tylko powiedziałem, mama, proszę spać, bo ja nie pójdę spać, jak mama nie pójdzie spać, no więc mama poszła spać. Nabrałem przekonania, że na coś się tu zanosi chyba. Bardzo byliśmy wychowywani patriotycznie, to znaczy dużo pieśni śpiewaliśmy patriotycznych, religijnych też, prawda? I takie narodowe pieśni. No i na ten temat, powiedzmy, takich uczuć narodowych, najczęściej matka, ojciec rzadziej, ale też tak samo wypowiadał się, bo mówił między innymi, jak z kosą szedł w pole. Kosy, wiesz, co są kole.
Tak.
Pokazywał mi kosę i mówi, widzisz, Niemcy się boją, nie możemy z otwartymi kosami iść teraz przez miasto do pola, bo boją się kosynierki. No i że trzeba było zawinąć tą szmatę, tą kosę całą. Musi być zabezpieczone przed zranieniem kogokolwiek. Ale tego mi nie powiedział, tylko że się boją Niemcy, żeby nie było kosynierki.
Opowieści mojego dziadka. Komentował Jacek Kowalski, opowiadał Stanisław Michałowski.